Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Dziki, ze mną jest dzisiaj Marcino czterysta. Witam cię bardzo serdecznie.
Witam cię również.
Zapraszamy na szóstą kolejkę Veloctera, mecz Juventus kontra Bayern. Tak.
Tak jest. A.
Aż nie, nie boisz się zagrać na ulubioną drużynę?
Boję się trochę, no ale co zrobić?
Czek. Może nie różowe.
Jakie koszulki preferujesz?
Czarny, czarny jednak wezmę.
No to ja białe.
Róż, różowy może nie za bardzo. Dobra, szybko teraz zabawa, oczywiście. Ech.
Tak.
Wkurza mnie te, niekiedy te aktualizacje, bo oczywiście skład mam tutaj już se fajnie zawsze ustawiony, a tu i tak trzeba coś zmienić.
Um.
No jak Giovinco na rezerwie, no.
A zostaw go, mi on nie przeszkadza, że jest na rezerwie.
<laughs> No może tobie nie, ale mi troszeczkę tak by się przydał czasami. Niech ofens...
A, co ty gadasz?
<laughs> O. No, chyba, już chyba okej mam, nie wiem co więcej mógłbym tu zmienić.
Um, bo... Ja już, masz dwadzieścia pięć sekund.
Dobra. Nie no, idziemy. Zobaczymy.
Dobra, czas przegrać kolejny mecz.
<laughs> No co ty, może nie będzie tak źle. O. Możesz mi, o, to możesz mi powiedzieć o sw-, tym, o swojej drużynie. Pepe. Dobry tak ogólnie w tym na żywo jest, czy ten? Bo mi się na przykład nim super gra.
Y Kto?
Pepe.
Pepe teraz w tym sezonie ma kontuzję, nie gra cały sezon.
No, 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 to, to, to gdzieś tam słyszałem, ale ogólnie tak.
Przy, w tamtym sezonie był świetny po prostu. Jest to taki dobry boczny pomocnik. Prawy dokładnie, tak.
Mnie wkurza to, że w tym, w Juventusie jest jeden tylko w sumie czterogwiazdkowy drybler.
Czekaj.
Właśnie Pepe, no Pepe właśnie.
Giovinco. Pepe?
No, no jedyny czterogwiazdkowy.
A Giovinco?
Nie wiem, chyba nie właśnie, nie wiem, mi się tak przynajmniej nie udało jeszcze nigdy czterogwiazdkowego, nie sprawdzałem nigdy aż tak.
A to mój składzik, popatrz sobie.
No, dobrze. A, to, to tak, tak właśnie myślałem, no, Luis Gustavo za Martineza, no to standard.
No.
Ach.
Dobra, jedziemy.
Robben, o Jezu, o Mandzukic, nie Gomez.
Nie Mandzukic.
<laughs> Jednak.
Wolę jednak Mandzukicia, dobra.
No te główki jego to było. Przecież w sumie Gomez też ma dobre główki. O Jezu.
No, ale to właśnie Mandzukic wyeliminował Juventus.
Z-, tak.
Kurde, co ja robię.
<laughs>
<laughs> Dzisiaj pierwszy mecz.
Tak? A to nie zagrałeś?
Mój. No.
Trzeba zagrać. Ja zagrałem, powiem ci, Spartakiem.
Nie no.
Najpierw myślałem, że a może Spartakiem zagram, ale tak kurde, grało mi się nim ok, <laughs> ale cztery trzy, wygrywałem sobie fajnie cztery zero, nie? A tu nagle... A nagle gdzieś tam jakieś akcje trzy zrobił i co, cztery trzy się nagle zrobiło.
No to fest.
No, więc stwierdziłem, nie, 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 może jednak nie do końca.
No ale Juventus to mnie zaskoczyłeś, bo chyba jeszcze wcześniej nikt nie brał Juventusu.
No, znaczy ja powiem ci, bardzo lubię nim grać. O Jezu, Vidal.
Ojejku.
No i może troszkę, troszkę przesadziłem <laughs> z tą główką. Powiem ci bardzo, takie właśnie moje ulubione drużyny do grania tym to właśnie Real i Juve jest od razu później.
Nie no.
Jakoś tak Bayernu średnio mi się nim gra. Jest okej, ale...
No mi też, ale kurde, oni to jednak mają dobry skład.
No jest dobry. Ale gdyby nie to, że jest tam ten Robben i ten, to Ribery to w ogóle by nic nie grali.
I... No możliwe.
Tak myślę.
Dobra.
Zastanawiam się jeszcze w sumie nad Barceloną, ale jakoś ich obrony nie trawię, bo za, za wolna jak dla mnie. Wszyscy ich, wy- wszyscy ich wyprzedzą.
No, czekaj, w sumie tam jest Piqué, Puyol. No, w sumie masz rację.
No, Piqué nie jest za szybki. Puyol też w ogóle jest... No.
Dno. Nie no, on jest stary.
Jest... Znaczy jest jako obrońca dobry, ale za wolny po prostu. Po prostu go wszyscy wyprzedzą.
No to nie jest Chiellini.
No niestety. O!
Ale że Pepe dałeś, no tu mnie zaskoczyłeś.
No ja lubię naprawdę nim grać.
O, teraz jeden zero. jeden zero.
O Jezu, ja. E, ale zarąbałem to.
I tak jeden zero będzie.
O Jezu, o.
Okej. Dobra.
Ale zmoczyłem tą akcję teraz. Ach, tak ładnie tam wyskoczyło. Ale teraz niewykorzystane sytuacje lubią się mścić.
A, co ty?
O, dobra. Jezu, kocham obronę Juve. Po prostu mam takich super obrońców.
Ja też.
<laughs> W sumie jednych z najlepszych w grze, poza tam chyba Realem. O, dobrze, no to taki strzał na Buffona, no Buffona, no proszę cię.
No taki strzał. Ojejku. Będzie dzisiaj ciężko.
Nie wiem, jakoś to nie, ale kogo mogłem dać tam jeszcze oprócz Pepe? Jakoś nie wiem, najlepiej mi się nim gra. Ojeju.
Lichtsteiner tam jest y, normalnie.
Jest, jest, normalnie tak, ale go jakoś zawsze zmieniam, on jest u mnie na rezerwie.
U mnie też, ja jakoś nie, nie trawię Lichtsteinera.
Zawsze. O Jezu. Czy jest ok, ma niby statystyki ok, ale... Nie, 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 nie. Wolę, wolę jednak Pepe.
No, w Realu to Lichtsteiner jest dobry, tylko jakoś ja nim nie potrafię grać. Ale możesz tam jeszcze w sumie ustawić Caceresa.
Był też, był. Ale chyba go... Nie, mam go chyba. Czy teraz nie wiem. No szybko.
Jest tam jeszcze Isla.
Jest, to Isle wiem, że mam na pewno. Pogba mam na pewno, bo kogoś trzeba będzie potem zmienić.
Ale Isla to jest... No, Murzynek.
Się strasznie Marchisio szybko mi męczy. Ja nim tak dużo tutaj biegam zawsze. Się zawsze...
A Marchisio ogólnie ma mało ten wytrzymałości.
No. Oj, jakiś lecz. O.
Jeden mały. Ojej, gol!
No i ktoś tam... O, Vidal wyskoczył.
No kurde.
Ale też Vidal to jest też mega zawodnik. Co takie rzeczy potrafi zrobić.
No gdyby tak grali w Lidze Mistrzów, to na pewno byłoby o wiele lepiej.
No, no.
Och, tatuś wrócił do domu.
<laughs>
<laughs> Ach, ciekawe, pamiętam kiedyś nagrywałem, z kimś nagrywałem filmik właśnie. <laughs> I wyskoczył mi tato, no co ty, dawaj, co ty tak wolno, słabo grasz, no co ty w ogóle. W ogóle tata mi zaraził Fifą.
To dobre.
<laughs> No tato, kiedyś pamiętam, jak graliśmy, oj, dużo graliśmy kiedyś. On teraz troszkę mniej. Ale też czasem się...
A rozwalał cię, czy ty go rozwalałeś?
Znaczy na, na początku tak, jak tam miałem pięć sześć lat, tak, no to kurczę. Inaczej się nie dało, ale... No później już niestety nie szło mu tak lepiej, dlatego teraz rzadziej gramy. <laughs>
A, no tak, na takiej zasadzie to działa teraz.
No. Ach, Robben.
Dobra.
Kurczę, no Juventus ma mega skład, naprawdę. Ja się zastanawiałem w pierwszej kolejności, jak robiłem Ultimate skład, czy właśnie nie robić włoskiego.
No ja ci powiem, ja robię i sobie chwalę.
No też kurczę zawodnicy. No tak, ja robię, bo Realowi kibicuję, tak, no to hiszpański sobie zrobiłem. Ale chyba w czternaście się przemyślę naprawdę nad tym, nad włoskim. Właśnie.
Zawsze można zrobić drugi.
Znaczy ja jakoś nie preferuję, bo nie lubię, jakoś mam jeden składzik, jakoś nie chce mi się na drugi zbierać. Skoro wiem, że właśnie teraz mogę na Ramosa na przykład spróbować pozbierać. Chociaż w sumie drugi skład bym miał za to. <laughs>
No, no, tak. Włoski nie jest za drogi.
No i właśnie nie jest, bo Chiellini czterdzieści... O! Ło!
<laughs> Dobra.
Ło! Grubo! O! No to Buffon.
To jednak Buffon. <laughs>
Właśnie... O! Dan... O, Buffon.
No. Buffon będzie dzisiaj bohaterem spotkania, chyba że strzelisz jakiegoś hat-tricka.
Na pewno. Nie no, na pewno Buffon. Ja na niego mega liczę, tak samo na przykład w meczu z Kamykiem. Tylko na Buffona. Nie wyobrażam sobie kogoś innego na bramce w tym. We Włoszech albo w tym, Juve.
No, ale Buffon już jest stary, emeryturka niedługo.
A tam będzie jak Van der Sar do czterdziestki grał.
Oby. U.
Ach!
No, to było ciekawe.
Wójcin jeszcze jest kurde mistrz. Właśnie dzisiaj nim takie brameczki udało mi się postrzelać. O!
No, to świetna piła po prostu, dobra.
<laughs> Dobrze, jednak ci obrońcy są jeszcze. O!
Nie ma za co. <laughs>
Aj, kurczę, jakby to wpadło.
Jak to dziwnie leciało.
Jakby to wpadło, kurczę. Ładnie by fajnie. Giovinco, kurde, też jest mega.
I szybki, i dobry.
Właśnie nad Giovinco bym się zastanawiałem się, czy na rezerwę nawet sobie nie wziąć, kit, że nie z mojej ligi, kit z tym, ale kurde. Mi się nim też fajnie w fucie grało, bo na początku pierwszy raz skład miałem. To właśnie go kupiłem. Musi, potrzebowałem szybkiego napastnika, pamiętam.
Ajajaj.
To...
No powiem ci, Giovinco jest y, dobry, ale w fucie y, on jest tylko chyba na skrzydle.
Nie wiem, mi się... No właśnie na skrzydle był, a ja go właśnie wtedy pamiętam, bo to był już mój skład, to go wstawiłem właśnie jako napastnika. Normalnego.
Oj, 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 oj. Oj.
Oj, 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 i Chiellini. No i Buffon.
Nie no. No i Buffon.
Nie, takie strzały to nie na niego.
No jednak, jednak klasa sama w sobie.
Tak jest.
O.
O ty wariacie.
O. Ojej, o, Neuer to też, kurde. Aj, mogłem inaczej strzelić.
No teraz popisał się.
Mogłem technicznie uderzyć, a nie na siłę. Oj, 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 oj. Jak to dobrze rozegrasz, to będzie nieciekawie dla mnie, no właśnie. Buffon!
No, złapał to.
Eee, mistrz, mistrz po prostu. Dzisiaj w ogóle z Giovinco z główki trafiłem, myślałem, że padnę ze śmiechu.
O. Giovinco ma metr sześćdziesiąt cztery.
No, no właśnie, on i główki z nim. Kto to? Ramos mnie nie pokrył, Ramos. I z główki nim trafiłem, ale w sumie statystyki? No ty masz lepszą skuteczność.
A skuteczny jest.
Chociaż, no strzałów, tak, więcej celnych. To, to, to tak. Dobra.
Dobra, teraz trzeba ładnie zagrać.
To jest... Wkurza mnie, że Pepe też się strasznie wolno męczy, znaczy szybko męczy. W tym tutaj. Skurde no.
No jednak to nie jest jakiś gościu od wytrzymałości. On jest taki...
Tak samo niby... No no mów, mów.
No mów, mów, mów.
To, to ja mówię Pirlo, on nie wiem, to pięćdziesiąt coś ma wytrzymałości, tam sześćdziesiąt. On nigdy u mnie się jeszcze nie zmęczył, że musiałem go zmienić. On cały czas...
No, bo on nie biega.
A, a nie, powiem ci, że właśnie dużo nim... Uj, Jezu, myślałem, że gol.
Nie wierzę.
Ja już myślałem, że brameczka, kurde. Ale mi nie... A! Jezu, szybko wyskoczyłem, Boateng, kurczę. A ładnie.
Ale powiem, jak wrócisz do tego Pirlo, on ogólnie niby dużo nim będziesz biegał, ale on jakoś tak, tak jak w, no, no, jak w życiu, on stoi.
No stoi.
To jest geniusz, on tylko dogrywa piłki.
No, no, ale się super nie gra, szczególnie jak są wolne, to po prostu no nie ma piły.
No, wolne są piękne Pirlo.
Aj, o, o, dobrze, Pirlo. No patrz, biegnie przecież, nie widzisz? Patrz. <laughs>
<laughs> Ale to nie jest taki bieg jak Giovinco bieg. Bo Giovinco to aż się za nim kurzy.
No tak, no.
O panie! Co to było?
O! To był Vidal.
O panie, gol!
Aj! Kurde, się nie połapał. Co tu się dzieje?
Co za wiksy, Boże.
Ojej. No i masz Pirlo, no.
<laughs>
No kurczę. No kurczę, no tu podaję, klikam, coś mi chyba patrz szwankuje.
Oj kurde, mi chyba też coś wysuwka nie działa.
E, no cholercie. Müller. No i Robben, no nie, nie, nie. Wracać się panowie, wracać. Schweinsteiger.
Schweinstein. Tak jest. O, Müller, panie.
O, brama, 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 jak nic. Ro wolny?
Jakiś wolny czy coś?
No właśnie myślałem, że wolny będzie, skoro już tak to w ogóle leży.
O nie. Nie umieraj.
Müller, Müller chyba.
Nie umieraj. Bracie, wstawaj.
<laughs> O. Mylę, dobrze. No biegnij, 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 biegnij.
O nie.
O. No kurczę, czemu tak mocno, czemu tak mocno sobie wsunąłeś? Ciut lżej, ciut lżej.
Wukinić, powiem ci, dobry napastnik, o Miller kontuzja.
Aż tak źle?
No.
Ojej, oj. Nie tak, no kurczę. Ale co o tym Vučiniczu, jak już tak zacząłeś?
Aha, Wukinić dobry napastnik, tylko leniwy.
Czemu aż tak? No jak spodenki ściąga na meczu, kurde, prawie.
Widziałeś to?
Kurde, to ja po prostu nie mogę. Szacun dla niego, no kurde. Jak pojechał na przepisy.
Ale myślał, że żółtej kartki nie dostanie i tak dostał.
No znowu jednego aż nie odpowiadałem, ale kurde i tak pojechał ładnie. No przynajmniej pomysłowy, tak?
Nie no, do... Chciał jakoś okazać radość, no.
No i dobrze.
<laughs>
Ja czekam na to teraz w Fifie. Tylko może by to... O, o, Samo, tego też po prostu uwielbiam.
O.
Innego, tego, lewego pomocnika tutaj nie widzę po prostu. Przydałaby się zmiana, wiem.
A najlepsze jest to, że trener go przerobił, bo on jest środkowym nominalnie.
Tak, tak, wiem. To, to akurat gdzieś to czytałem. To było przed meczem jeszcze z Bayernem, wiem, że czytałem właśnie porównania między yy, właśnie zawodników, to właśnie Pepe mi się strasznie mykrzy. Dobra, teraz Isla czy Liechtenstein? Dobra. Zobaczymy. Nie.
Um, ja w sumie zmienię Robena, bo coś jakoś mi tej akcji właśnie...
Isla, dobra. Wejdzie Isla za Pepe. E.
Isla, dobra.
No to już wiesz, <laughs> może lepiej nie mówić.
Ja wiem, jak na nich grać też.
Dobra, troszeczkę tak i tak, dobra. Takie zmiany zrobimy.
A kogo masz centralnie na środku obrony?
Yy, w środku obrony Chiellini. Tylko go zawsze tam go ustawiam.
Centralnie, przed, przed Buffonem.
Tak, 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 przed Buffonem Chiellini.
Okej. Ojejku, Matri. Matri za kogo wszedł?
Za e, Asamoah, bo tam wprowadziłem na lewą pomoc Giovinco. W sumie mi się nie mega nim gra. Tam. Na przykład we Włoszech jak gram Włochami i na przykład y, strasznie męczy mi się szybko El Shaarawy, to właśnie szyb- tam wchodzi Giovinco, a za Giovinco, znaczy tego, za mm, El Shaarawy'ego zawsze wprowadzam jakiegoś napastnika.
O. No to też jest jakiś pomysł.
No. Mówię, strasznie mi tam pasuje.
Okej. Kurczę, nie chcę przegrać tego meczu.
Tak, już, już mnie, już mnie przejrzałeś. Ojej, Pogba. A. Ojej. Wiesz, mi też się to nie marzy.
<laughs> Ale remis mógłby być.
<laughs> Już jeden zremisowałem i to bardzo mi po, y, sytuację w, w lidze po, pokrzyżowało.
No ale teraz remis nic ci nie robi w sumie.
No tak, trzy punkty w następnym meczu.
No, następnie kolejne mecze wygrasz, bo masz prostych przeciwników.
No tak, bardzo.
No.
O, Giovinco.
O, o! Faul! Nie! Kurczę, już bym wolnego, kurczę, chciał tu wykorzystać. Od, odkąd trafiłem Bale'em, nie wiem, czy widziałeś, pewnie widziałeś.
Widziałem, kurde.
Bale'em trafiłem, to ani jednego wolnego nie miałem w Velocterze. Nie wiem, czy nie chcą mi dawać, to no kurczę. A ja kocham se.
Nie, bo za piękne bramy strzelasz.
Ja kocham po prostu wolne w Fifie. Specjalnie się uczyłem w dwunastce.
No a tu masz jeszcze takich egzekutorów jak Pirlo czy Giovinco.
No właśnie, ostatnio mi się udało mi w tym sezonach trafić. Taką brameczkę, gościu aż wyszedł <laughs> zaraz po niej. Ale kocham, jak mi w Ultimate rzadko wychodzą, albo rzadko trafiam na trainerowca, to w tym, w sezonach co chwilę, albo po pa paru golach mi ktoś wyjdzie, albo coś.
O panie, człowieku.
Hmm.
Nie kosimy.
Paul Pogba.
Dobra.
Powiem ci, że w Ultimate trochę spieprzyli z Pogbą, bo tak, jako srebrny był mega drogi, nie?
No tak.
A jako złoty jest strasznie tani.
No bo wiesz, to yy, srebrne bestie są takie, wiesz, droższe.
No tak.
Panie, oddaj piłkę.
No tak. <laughs> Ktoś tu wbiega. Vidal. Matri. Co zrobisz Matri? O, o. Oj, kurczę. Kto tam za obrońca?
Ojejku.
O, Pogba. Ach.
Jeśli masz Pogbę na środku, to polecam ci strzelać tak z trzydziestu metrów. To są bomby takie.
Mówisz? O, Matri. Mówisz? Tak wali mocno.
<laughs> O, człowieku, to jest...
Jeszcze jakoś, ja go zawsze mam na rezerwę, nigdy nim nie waliłem jeszcze.
On jest mistrzowski w takich strzałach z dystansu.
No, dobiegniesz, dobiegniesz? Widziałem. Aj.
Ojejku! Panie, co się dzieje?
Aj, co on to chciał zrobić? A.
Kurczę, kolejny mecz przegrany.
No jeszcze, jeszcze chwilkę czasu. Ja ostatnio właśnie, kurczę, w ostatnich minutach straciłem gola.
Okej. Ale teraz chyba nie stracisz, masz Gigiego.
No, a.
O nie. O shit. Uff.
Aj, Neuer, Neuer to też jest jednak.
No, w fucie jest boski.
Nie ma...
Tutaj troszeczkę gorszy, ale...
Tak. O Jezu, prze <laughs> przeleciała sobie piłka.
No.
Myślałem, że Chiellini taki... Ile on ma wzrostu Chiellini?
Mm, nie wiem dokładnie, ale jest wysoki.
Z metr osiemdziesiąt pięć, tak może i wyższy?
No, nawet chyba wyższy.
Kurde, myślałem, że on tu doskoczy, trafi. Ostatnio na niego liczyłem tutaj, kurczę, w meczu z tym, z Kamykiem. A tak troszkę mnie zawiódł. Przy jednej, przy jednej okazji mnie jeden zawiódł. Tak to ładnie bronił. Do dostępu do bramki. Bo strzelałem, że więcej goli stracę. Ojej.
No, ja, ja też strzelałem, że dużo stracę, ale...
Nie było tak źle. Co, koniec?
Tak.
<gasps> Jezu, jak się udało. A nie, powiem ci, że meczek był w miarę wyrównany w moich oczach. Nie wiem, jak ty to sądzisz, ale...
Nie, no wydaje mi się, że Juve przeważało.
No, no, tak mogło być w Lidze Mistrzów, co?
No mogłoby.
A. Tak, i teraz hejty. No nic, dziękujemy wam za ten meczyk. Zapraszamy na inne meczyki innych kolejek yy, i oraz innych lig i dara dara. No i co, <laughs> trzymajcie się, cześć!
No i cześć.